Noc, spacer, Warszawa i ja słuchać blisko stadium i ja słuchać A C D C koncert.
Tak, ale to jest też psychologiczna, takie znaczenie, że
Piękna, piękna noc i o, łabędź. No, ładnie pachnie. Piękna lokalizacja. Wow, tutaj park ma trzy jezioro, <laughs> teraz trzy, może więcej. Bardzo piękny park. Pięć jezioru teraz. Ok, teraz jestem bardzo podekscytowany. Ja i moje rodzice iść do um, pociąg stacji i ma więcej <laughs> rodzice i oglądać um, kobieta Eurocup piłki nożną. I ja bardzo lubię. I Polska gola, proszę, biały i czerwony. Polska, biało-czerwony, Polska, biało-czerwony.